Dwa kompletnie roztrzaskane samochody, a elementy karoserii obu pojazdów rozrzucone w odległości kilkunastu metrów. Tak wyglądał wypadek, do którego doszło w sobotę przed godziną siódmą rano na drodze krajowej dwadzieścia osiem w miejscowości Podłopień. Siła uderzenia była tak duża, że jeden z pojazdów wyleciał poza obręb drogi, natomiast z drugiego tak naprawdę nie zostało nic. Strażacy musieli użyć specjalistycznego sprzętu, aby dostać się do środka pojazdu i wydobyć z niego ranną osobę. Wezwano też śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego.
Na łuku drogi doszło do zderzenia czołowego dwóch samochodów osobowych B M W i Renault. W samochodzie osobowym Renault podróżowały dwie osoby, zostały zabrane przez Z R M do szpitala. W samochodzie B M W jedna osoba była zakleszczona, została uwolniona przy użyciu narzędzi hydraulicznych. Wstępnie miała zostać zabrana przez śmigłowiec L P R, ale po wykonaniu badania została zabrana przez karetkę do szpitala.
W związku z wypadkiem utrudnienia na drodze krajowej dwadzieścia osiem w Podłopieniu potrwają kilka godzin.